Sie! Manko, znowu sam. Dzisiaj opowiem... No tata wymyślił, że mam o tym opowiedzieć, bo ja mu opowiadałem, mi się spodobała historyjka. Miałem może ze sześć siedem lat, w każdym razie byłem przed komunią, czyli nie, nie miałem jeszcze swojego roweru. No więc jeździłem na ta, taty rowerze. Yy, to był taki z ramą, a że byłem taki kurdupel, nie wiem, bo taki, bo byłem, bardzo mały byłem. Ja dopiero później w zawodówce urosłem. Byłem najniższy w klasie, najmniejszy, ale za to cwaniak. Wiecie, jak rower z ramą, więc ja nie mogłem na siodełku jechać, więc tam się wciskało pod tą ramę, no i się tak jeździło. No i mama wysłała mnie do sklepu, dała mi pięć złotych. To pamiętam, była zima. Śniegu może było gdzieś tyle, dziesięć piętnaście centymetrów. Nie wiem, pięć złotych, nie wiem, po mąkę, pod chleb, no po coś tam miałem do tego sklepu pojechać. Żeby nie zgubić tych pieniędzy, bo nie miałem tak, nie wiem, nie pamiętam właśnie, nie miałem kieszeni czy co. Nie wiem, o co chodziło. W każdym razie do, do buzi sobie wziąłem tą monetę, żeby nie zgubić. No i na ten rower jakoś tak próbowałem tam się wcisnąć, ruszyć, najgorzej było ruszyć, już jechać później to było spoko. No i z tego wszystkiego jakoś mi się tam chyba noga poślizgnęła na pedale, no także jakieś tam wstrząśnienie było i ja tą monetę padła mi do gardła. To były lata siedemdziesiąte któreś, więc to były pięciozłotówki i mówi się w tej chwili, że ktoś ma oczy jak pięć złotych, to chodziło właśnie o takie duże monety, to były z rybakiem, yy, aluminiowe i ona mi wpadła do gardła. Oczywiście była za duża, że mógł ją połknąć, ale <coughs> wykaszlnąłem ją i wpadła mi w śnieg. Kurde, przekopałem ten śnieg, nie, nie znalazłem tej monety. Boże, teraz tu mróz. Ja się boję do domu wrócić, do sklepu nie pojadę, bo nie mam pieniędzy. A ja zawsze dostawałem pierdziel od mamy, jak ja się bałem, jak ja kombinowałem, co tu wymyślić, żeby ten... Ale skończyło się szczęśliwie. <laughs> Mama dała mi drugi raz. Prawdopodobnie... Nie, albo ja powiedziałem, że ją połknąłem. Nie, już nie, nie pamiętam. No w każdym razie, że ten. Chyba nie dostałem wtedy lania. No, ale taka historyjka. Prawdopodobnie na wiosnę tą monetę znaleźliśmy, <laughs> jak się śnieg roztopił, ale już tego nie pamiętam. Ale pamiętam to, jak ja ją mało się nie udusiłem, a później wpadła mi w śnieg i zginęła. No i to była cała historia. No chyba, a, jeszcze opowiem. Yy, też mniej więcej w tym wieku byłem, yy, nie no, może już dziesięć lat miałem. Moja mama miała babetka, się nazywał taki, to był taki komarek, skuterek, yy, nie było tam biegów, tylko się gazu dodawało i jechało. No ja sobie tak jadę dosyć szybko, no oczywiście zakręt dziewięćdziesiąt stopni. Jak to człowiek w tym wieku chyba słabo myśli, chciałem ten zakręt pokonać z prędkością, no nie wiem, no może czterdzieści na godzinę. No niestety nie, nie udało się. Wyleciałem tym komarkiem w pole, urwałem tłumik i teraz wiadomo, jak komarek bez tłumika, tu, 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 tu. No to żeby tu mi sąsiedzi wiochy sobie nie robić, że tak powiem, a to było na wsi.
To go zaprowadziłem do domu. <laughs> Ale miałem pecha, bo mój tato akurat widział to wszystko. No, nie dostałem oczywiście lania, bo mój tato to zawsze mówił, masz nauczkę, drugi raz będziesz uważał. I rzeczywiście najlepiej to u mnie skutkowało. Po co mi bić? Wystarczyło powiedzieć, masz nauczkę, życie cię nauczyło. Jeździłem sobie, aha, tato miał rower z ramą, mama miała tak zwaną damkę, czyli bez ramy. Ale to już byłem troszeczkę też chyba większy, około dziesięciu lat, także już y, siedziałem normalnie na siodełku. No ale to wiadomo, y, sama jazda nie sprawiała tyle frajdy, co na przykład jakieś tam kombinacje i szpanowanie przed kolegami. No więc sobie tak powoli jak jechałem, odwracałem kierownicę. W tej chwili na góralu tego nie zrobicie, bo tam chyba hamulce, linki przeszkadzają. No, odwracałem kierownicę, jeszcze raz odwracałem, wszystko w czasie jazdy, ale to było na, na małych prędkościach. Kiedyś sobie tak zasuwam, z górki było. E, droga oczywiście żuż, nie, nie żużlowa, tylko taka szlaka, piasek, no, Żwir.
Żwir.
Wysypany, takie kiedyś były drogi. W tej chwili już tam jest asfalt. No to sobie tak dosyć szybko jadę. E, bez trzymanki oczywiście. Wiadomo, kto tam jeździ z trzymanką. Patrzę, sąsiad w ogródku. Mówię, ach, przyszpanuję. I chciałem sobie kierownicę tak jedną ręką sobie odwrócić. No i w tym momencie po pięciu minutach, jak kurz opadł, ja patrzę, a sąsiad stoi nade mną, też czekał, aż kurz opadnie, po prostu nic nie było widać. Takiego orła wyrżnąłem. <laughs> No i to jest właśnie logika młodego człowieka. Do dzisiaj nie wiem, dlaczego ja chciałem tą kierownicę przy tej prędkości jeszcze jedną ręką odwrócić. No ale cóż, no sąsiad patrzył. Mogło się udać, ale... Do następnego razu! Yy, subik, łapka i komentarz bardzo mile widziane.